Znajdujemy się w miejscowości Szepietowo-Wawrzyńce w gospodarstwie pana Jarosława Wyszyńskiego. Zebrany plon rzepaku ozimego Absolut wyniósł 5 ton 603 kg z hektara. Ustanowił rekord województwa podlaskiego w klasie największy plon rzepaku ozimego z hektara uzyskany w 2022 roku.
Dzień dobry, znajdujemy się w gospodarstwie Jarosława Wyszyńskiego i Marcina Wyszyńskiego w miejscowości Szepietowo-Wawrzyńce. Dzisiaj kosiliśmy rzepak ozimy odmiany Absolut hodowli Limagrain. Udało się nam pobić rekord województwa. Na polu produkcyjnym zastosowaliśmy technologię Procam. Jeżeli chodzi o nawożenie azotowe, zastosowaliśmy 240 kg azotu w czystym składniku. Do tego dostarczyliśmy siarkę z produktu Prosan w ilości 50 kg. Zastosowaliśmy trzy zabiegi fungicydowe. Pierwszy regulujący, drugi zabieg, przedzabieg i oczywiście zabieg na opadający płatek. Stosowaliśmy się do technologii Procam. Dzięki temu udało się nam pobić rekord województwa.
Dzień dobry, nazywam się Marcin Wyszyński. Wraz z rodzicami prowadzimy gospodarstwo rolne o powierzchni 250 hektarów, z czego 80 hektarów jest to rzepak. Na pozostałych gruntach uprawiana jest pszenica oraz kukurydza. W tym roku tak też doszedł do nas jęczmień. Odmianę Absolut siejemy już od drugiego roku. W latach wcześniejszych była to odmiana na około tam 30-40 hektarach. W tym roku postanowiliśmy zasiać całość tej powierzchni. No, odmiana jest bardzo dobra, fajna, nie wylega nam, nie przydarzają nam się tam jakieś choroby grzybowe. Ogólnie jest bardzo w porządku. No, pogoda nas w tym roku nie rozpieszczała, począwszy od jesieni, gdy tego deszczu było nadmiar, nie mogliśmy wjechać na wszystkie pola z zasiewami. Potem, no wiadomo, jaka była zima, no, ta pogoda była różna, tak, w większości uprawy wymarzały, no akurat ten nasz rzepak udało się, że przezimował bardzo ładnie. No potem tego deszczu znowu brakowało, tak, no jak na ten rok uważam, że ten plon jest bardzo dobry. Jedziemy dalej.